Cześć, z tej strony Keepthebeat, a przed wami skrót drugiego meczu finałów Konferencji Zachodniej Golden State Warriors versus San Antonio Spurs. Kawhi Leonard w tym meczu nie zagrał, ale mamy małą, pocieszającą wiadomość. Rezonans nie wykazał żadnych zmian strukturalnych w jego kolanie, powinien wrócić na mecz numer trzy. Pytanie, czy to coś zmieni? Golden State od samego początku byli bezlitośni. Wiedzieli, że San Antonio bez swoich dwóch kontuzjowanych gwiazd będą o wiele prostszym przeciwnikiem i chcą w pełni wykorzystać tę sytuację, wygrywając drugi mecz serii, a być może także wszystkie cztery mecze. Sweep da im o wiele więcej czasu, by przygotować się i odpocząć przed finałem N B A, w którym zapewne spotkają się z Cleveland Cavaliers. Mimo że finał wschodu jeszcze się nawet nie rozpoczął, to mało kto wierzy w to, że Boston są w stanie zwyciężyć z Cleveland. Wróćmy do meczu. Warriors po pierwszej kwarcie wygrywali trzydzieści trzy do szesnastu, a Steph Curry w pojedynkę zdobył piętnaście punktów, rzucając trójki jak szalony. Łącznie zdobył dwadzieścia dziewięć punktów, trafiając sześć trójek, dodając do tego po siedem zbiórek oraz asyst. Nie tylko Stephen jednak miał dobry dzień rzutowy, ponieważ Golden State trafili w tym spotkaniu aż osiemnaście trójek na trzydzieści siedem oddanych prób. W szeregach Warriors punktowali wszyscy, włącznie z rezerwowymi. Patrick McCaw zdobył osiemnaście punktów, trafiając trzy trójki. Ian Clark oraz Shaun Livingston zdobyli po dziesięć punktów z ławki. Nawet James Michael McAdoo pojawił się na boisku, zdobył dziewięć punktów, pięć zbiórek. W połowie meczu wynik wskazywał siedemdziesiąt dwa do czterdziestu czterech dla Golden State Warriors. Z całą pewnością fani dobrej koszykówki, fani zespołowej koszykówki ostrzyli sobie zęby przed tą serią, która niestety przedwcześnie zakończyła się w trzeciej kwarcie meczu numer jeden. Wpływ, jaki wywarła na zawodników Spurs kontuzja Kawhi Leonarda, był przeogromny. Drugi mecz serii był rzezią niewiniątek. Golden State Warriors sto trzydzieści sześć, San Antonio sto. Dziś ciekawostek nie będzie, ponieważ jak dla mnie jest to mecz bez historii, ale przedstawię wam cytat Gregga Popowicza o swoich zawodnikach po dzisiejszym meczu. Nie sądzę, by oni jeszcze wierzyli. Miejmy nadzieję, że Kawhi Leonard wróci w meczu numer trzy i wraz z nim wróci na boisko rywalizacja oraz dobra koszykówka. To są playoffy, to są finały konferencji. Jako fani N B A na tym etapie rozgrywek chcemy oglądać dobrą koszykówkę. Jeśli chcecie na bieżąco oglądać skróty N B A z polskim komentarzem, zapraszam do zalajkowania tego filmu oraz do subskrypcji mojego kanału. W opisie pod tym klipem znajdziecie też link do playlisty, w której znajdują się wszystkie skróty, które do tej pory skomentowałem. Z tej strony Keepthebeat. Cześć!